Przyjechały do nas z Holandii. Są to trzy osobniki, dwie samice oraz jeden samiec. Ten gatunek jest to rekin rafowy czarnopłetwy. Największe osobniki potrafią mieć nawet pod 2 metry. Na części głowowej mają elektroreceptory, dzięki którymi z łatwością się orientują w terenie bądź też właśnie wyszukują pokarmu. Ofiary, które są zagrzebane w piasku, nie są dla nich żadnym utrudnieniem, tak? Bo bez problemu je zlokalizują i zjedzą.
Płaszczki są drapieżnikami. Ten gatunek żyje w rzece Amazonce. Aktywnie polują na ryby i bezkręgowce bytujące w wodzie. Z ciekawostek jest to ryba żyworodna, czyli nie składa ikry, tylko młode rodzą się już w pełni zdolne do życia, opuszczają matkę i mogą samodzielnie funkcjonować. Jeśli chodzi o utrzymanie ich w warunkach niewoli, no nie jest to takie proste, bo to są duże ryby, bardzo wrażliwe na zmiany parametrów, więc no tutaj, żeby utrzymywać je w dobrym zdrowiu i żeby je rozmnażać, no trzeba bardzo pilnować jakości wody, w której przebywają.
Akwarium, z tego co wiem, to jest takie miejsce wyciszenia, uspokajające wręcz, więc to jest coś w ramach terapii, relaksu, poznawania świata morskiego.
Na co dzień tego się nie widzi, nie? No, tu można dużo rzeczy pooglądać i dużo, dużo nowych gatunków.